Zadanie piętnaste. Na rysunku przedstawiono siatkę graniastosłupa prostego oraz podano długości niektórych jego krawędzi. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Pole największej ściany bocznej tego graniastosłupa jest równe trzydzieści pięć. Największym prostokątem z tych tu widocznych będzie ten oto prostokąt, ponieważ jego górny bok sklei się z piątką, która jest przeciwprostokątną. A przeciwprostokątna jest najdłuższym bokiem w tym trójkącie. Zresztą za chwilę podamy wszystkie wymiary tej bryły i zobaczysz, że tutaj będzie najdłuższy bok. Wszystkie pionowe krawędzie mają po siedem jednostek. Ten krótki bok w trójkącie prostokątnym sklei się z tym bokiem prostokąta, więc tutaj będzie trzy. Tutaj jest nieznany x, ale później go obliczymy. Tutaj z kolei ten bok jest równy pięć, ponieważ te dwa boki zostaną sklejone ze sobą podczas, podczas złożenia bryły. I tutaj otrzymaliśmy trójkąt prostokątny i możemy wykorzystać twierdzenie Pitagorasa. trzy kwadrat dodać x kwadrat równa się pięć do kwadratu. Pamiętaj, że dodajemy zawsze te dwa boki, które są przy kącie prostym i oczywiście z kwadratami. trzy do kwadratu to dziewięć. Dodać x kwadrat równa się dwadzieścia pięć. X kwadrat zostaje z lewej strony, dwadzieścia pięć z prawej strony, a dziewiątka zmienia stronę, zmienia znak. X kwadrat zostaje z lewej strony, po odjęciu otrzymujemy szesnaście. A pierwiastek z szesnastu to cztery. I teraz już mogę zamiast tego x wstawić czwóreczkę. I teraz już widać, że nasze prostokąty mają wymiary siedem na trzy, siedem na cztery i siedem na pięć. Ten niebieski prostokąt jest największy. Chcę obliczyć jego pole i sprawdzić, czy jest równe to pole trzydzieści pięć, więc wymnażamy bok razy bok i rzeczywiście otrzymujemy trzydzieści pięć jednostek. Więc zaznaczamy tutaj prawdę. Teraz obliczymy pole podstawy tego graniastosłupa i sprawdzimy, czy jest ono równe dwanaście jednostek. Tutaj mamy podstawę górną i tu podstawę dolną w kształcie trójkąta prostokątnego. Te trójkąty prostokątne są tej samej wielkości. Przypominamy sobie, że wzór na pole trójkąta prostokątnego to jest jedna druga a razy h. Podstawę mamy cztery, wysokość h to trzy. Wstawiamy tutaj czwórkę, a tutaj trójkę.
Jedna druga z dwunastu to sześć. Więc pole podstawy jest równe sześć, nie dwanaście, więc zaznaczymy tutaj fałsz.